Już dzisiaj wiemy, że istnieją pewne geny, na przykład miostatyna, dzięki którym, jeśli po prostu zmodyfikujemy DNA, mięśnie zaczną rosnąć bez chodzenia na siłownię.
Or if we just modify the DNA, we can actually make it so that you grow muscle without going to the gym. Or there's genes that make it so that you only rest And these are all sorts of things that are really exciting and sound super sci-fi, but actually in many ways are, yeah, I think in general,
Istnieją też geny, które powodują, że wystarczy spać 3-4 godziny na dobę, a człowiek czuje się całkowicie wypoczęty. Gdzie leży granica wieku? Sądzę, że teoretycznie nie ma granicy.
in theory, there's no limit.
Jedna z większych debat dotyczy tego, czy jest to molekularny zegar, który możemy cofnąć, czy w
Like cells don't, like, is it some sort of just molecular clock?
Can we turn time back?
starzeniu można cofnąć czas i je odwrócić?
Yeah, it's definitely theoretically explore things enhancement.
Jak najbardziej. Potem możemy wejść w jeszcze bardziej ekscytujące obszary, o których pan wspomina, takie jak rozbudowa człowieka czy jego ulepszanie.
We actually already know today that there's certain genes like myostatin.
Nie sądzi pan, że CRISPR i to, nad czym państwo teraz pracują, to jak zabawa w Boga?
And I think that what's really exciting about what we're doing at Mammoth is that we're really trying to push the envelope of I think that that could be a very exciting world to live in where people can sort of choose, okay, I was born with whatever but I don't have to be beholden to that.
Naprawdę staramy się przesuwać granice, docierając do każdej pojedynczej komórki organizmu. Uważam, że to mógłby być niesamowity świat, w którym ludzie mogliby niejako wybierać. Dobrze, urodziłem się z takim DNA, ale nie muszę być tego niewolnikiem przez resztę mojego życia. Mammoth buduje mikroprocesor do edycji genomu, prawda?
Mammoth is your company building a microprocessor.
Nasza genetyczna natura jest jedną z ostatnich granic do pokonania na tej drodze.
How do we overcome the limitations
Wszystko, o czym teraz rozmawiamy, brzmi jak droga do nieśmiertelności.
That sounds like way to immortality.
<laughs> Yeah, I mean,
Tak. Trevor Martin to założyciel i prezes jednej z najbardziej obiecujących firm biotechnologicznych świata, Mammoth. Wraz z noblistką Jennifer Doudna pracują nad technologiami, które pomogą ludzkości zwalczyć najgroźniejsze choroby u samego źródła. Ich technologia ma przyczynić się do wydłużenia ludzkiego życia, a także zmienić to, jak myślimy o nieśmiertelności.
Rozmowa została nagrana podczas konferencji GITEX Global w Dubaju.
Great honor having you here.
To wielki zaszczyt gościć pana u nas.
You co-founded one of the largest genetic companies on earth.
Jest pan współzałożycielem jednej z największych firm genetycznych na świecie.
What will genetic science give us
Czego możemy się spodziewać po genetyce w nadchodzących latach?
in the coming years?
W Mammoth wykorzystujemy technologię nazywaną CRISPR, aby zmieniać DNA ludzi i leczyć choroby genetyczne.
yeah, so at Mammoth, we specifically use this technology called CRISPR to change people's DNA to cure genetic diseases.
I naprawdę ekscytujące jest to, że choć brzmi to jak science fiction, to jest to całkowicie realne.
And I think what's really exciting is that even though this sounds really sci-fi, it's very real.
W ciągu najbliższych 5 do 10 lat dla niektórych tkanek, takich jak wątroba, będziemy prawdopodobnie mogli wyleczyć w zasadzie każdą chorobę genetyczną.
Over the next 5 or 10 years, for certain tissues like the liver, actually we'll have the ability to probably cure any genetic disease in that tissue.
Uważamy, że w ciągu tych 5 do 10 lat ludzie nie będą musieli umierać z powodu genetycznych chorób wątroby.
So I don't think people will have to die of liver genetic diseases in the next 5 or 10 years. And then there's tougher tissues like muscle and brain that companies like Mammoth, like us, are working on so that we can actually deliver to them.
Istnieją też trudniejsze tkanki jak mięśnie czy mózg, nad których skutecznymi terapiami pracują firmy takie jak Mammoth.
But for liver and ex vivo, you're actually going to be in a world where you don't have to die of genetic diseases of in those tissues.
Ale przy terapii ex vivo wątroby, czyli poza ciałem, będziemy żyć w świecie, w którym nie będziemy umierać na choroby genetyczne tych tkanek.
You mean cancer?
Ma pan na myśli raka?
W przypadkach takich jak genetyczne choroby wątroby, u niektórych osób występuje ultrawysoki poziom trójglicerydów.
So to give an example of some liver genetic diseases, some people have ultra high triglycerides. So kind of no matter what they do, they have triglycerides that are incredibly elevated to the point where their serum is like milky, like it's just extremely exhausting.
Mają tak mocno podwyższone trójglicerydy, że ich surowica jest wręcz mleczna, co jest ekstremalnie wyniszczające. I to, co możemy potencjalnie zrobić w Mammoth, to podać panu jeden zastrzyk, który wykorzysta technologię opartą na CRISPR i terapia następnie trafi do odpowiednich komórek w wątrobie i zmieni pana DNA.
But what we can do at Mammoth is that we can give you potentially a single injection that will take this CRISPR technology, and the CRISPR technology will go to the appropriate cells in the liver, will change the DNA, and this all happens in like a week, basically.
A to wszystko dzieje się w zasadzie w ciągu około jednego tygodnia. Oznacza to, że przez resztę swojego życia nie musiałby pan zmagać się z tym wysokim poziomem trójglicerydów.
And that means that for the rest of your life, you wouldn't have to deal with these high triglycerides.
To jest zupełnie inne podejście do opieki zdrowotnej.
So it's a very different way of thinking about healthcare.
Zwykle myślimy o leczeniu choroby przez całe życie, a to jest wizja opieki zdrowotnej, w której przychodzi pan do specjalisty i poddaje się pan takiej jednorazowej terapii, dzięki której przez resztę życia już nigdy nie musi się pan o tę chorobę martwić.
Usually we think about like treating a disease for the rest of your life. And this is a way of thinking about healthcare where you come in, you get a single treatment, and for the rest of your life, you never have to worry about that again. How do you feel when you see statements like those made by Ray Kurzweil, who suggests that humanity will soon live beyond 100 years and that we are on the track for immortality?
Co pan czuje, gdy słyszy pan te wypowiedzi na przykład Raya Kurzweila, który sugeruje, że ludzkość wkrótce będzie żyła ponad 100 lat? Że takie są prognozy i wizje długowieczności?
What do you feel as a scientist?
Co czuje pan jako naukowiec?
Yeah, I think my personal opinion is I'm way more focused on health span, as I call it, than lifespan.
Myślę, że jestem o wiele bardziej skoncentrowany na długości życia w zdrowiu niż tylko na samej długości życia.
I think living to 100 or 110 or 120, that's great.
Uważam, że dożycie 100, 110 czy 120 lat jest kuszące, ale jeśli miałbym dożyć tylu lat, to bez choroby neurodegeneracyjnej.
If I'm going to do that, though, I want to not have like neurodegenerative <laughs> disease. I want to be able to walk around and interact with the world.
Chcę być w stanie chodzić i móc wchodzić w interakcję ze światem.
So I think a lot about how can we live to a healthy <laughs> 100 and not just kind of extending lifespan.
Dlatego skupiam się na tym, jak móc spokojnie dożyć zdrowych 100 lat, a nie tylko wydłużać samą długość życia.
I think a lot of medicine that's come so far has been medicines that, yeah, maybe extend your lifespan, but you're stuck in a hospital bed and you're hooked up to a bunch of tubes and you're living for another year or two, which is amazing.
Współczesna medycyna opiera się na lekach, które tak, może wydłużają życie, ale żyjemy jeszcze rok czy dwa przykuci do szpitalnego łóżka. To jest niesamowite, ale może jednak moglibyśmy żyć dłużej i jednocześnie być tak zdrowi jak w wieku 50 czy 60 lat, czy nawet jeszcze bardziej.
But can we live in a world where you're living longer, but also you're living just as healthy as when you were 50 or 60 or younger?
Myślę, że właśnie to w dziedzinie długowieczności ekscytuje mnie najbardziej.
I think that's what's really exciting to me in the longevity space.
Nie tak bardzo to, jak możemy podkręcić nasz licznik lat, ile to, jak bardzo możemy zapewnić ludzkości godne starzenie się w zdrowiu i sile.
It's less how far can we push the number on the dial and how much can we have like strong and healthy aging. So how far?
Gdzie leży granica wieku?
Yeah, I think in general,
Sądzę, że teoretycznie nie ma granicy.
in theory, there's no limit.
Komórki nie muszą umierać.
Like cells don't have to die, right?
Jedna z większych debat w dziedzinie długowieczności dotyczy tego, czy jest to pewnego rodzaju molekularny zegar, który możemy cofnąć, czy też jest to po prostu zbiór chorób, a może kombinacja obu tych rzeczy.
I think in practice, longevity, one of the big debates in the space is like, is it some sort of just molecular clock that we can like turn back, or is it just a collection of diseases, or is it some combination of the two?
My w Mammoth sądzimy, że istnieje wiele chorób starzenia się, takich jak choroba Alzheimera czy Parkinsona, które mają komponent genetyczny, nad którym potencjalnie możemy pracować, by je wyleczyć.
I think the way we think about that at Mammoth is there are many diseases of aging, like Alzheimer's or Parkinson's, that have a genetic component that we can potentially work on curing.
A to pozwoliłoby nam żyć dłużej bez tych paskudnych chorób starości.
And that would allow you to live longer without having these, nasty diseases of aging.
A to w zasadzie oznacza, że moglibyśmy osiągać wyższy wiek chronologiczny.
And inherently, that probably means that you'll start to get to a higher chronological age.
Osobiście uważam więc, że badania nad tego typu chorobami starzenia się, czy osteoporozą, czy chorobą Alzheimera, czy innymi schorzeniami są prawdopodobnie obecnie najlepszym sposobem, aby zająć się długowiecznością, zamiast mówić oto magiczny lek, który dzięki jakiemuś mechanizmowi, którego nie znamy, wydłuży panu życie o 10 lat.
So I think my personal view is that by tackling these kind of diseases of aging, whether it's osteoporosis or Alzheimer's or other things, that's probably the best way right now to tackle longevity, rather than trying to say, hey, I'm going to give you a magical medicine that increases your life by 10 years through some mechanism that we don't know. Regarding aging, can we Time back?
Czy w starzeniu można cofnąć czas i je odwrócić?
Yeah, it's definitely theoretically possible.
Jak najbardziej.
I think in general, your cells are, a certain state when you're born, a certain state when you're 20 years old, a certain state when you're 80 years old.
Teoretycznie jest to zdecydowanie możliwe. Gdy się rodzimy, nasze komórki znajdują się w pewnym stanie, gdy mamy 20 lat, znajdują się w pewnym stanie, podobnie gdy mamy 80 lat.
There's no reason you can't reverse the cells to whatever prior state they were in.
Nie ma powodu, dla którego nie można by cofnąć komórek do dowolnego wcześniejszego stanu.
I think our understanding of how to do that is very limited right now. There's a lot of companies working on it, but definitely a key part of that will be modifying the DNA, whether that's epigenetically or otherwise, because that's clearly kind of what's encoding the cell states, right?
Nasza wiedza, jak to zrobić, jest na razie bardzo ograniczona. Pracuje nad tym wiele firm, ale z pewnością kluczową kwestią będzie modyfikacja DNA, czy to epigenetycznie, czy też w inny sposób, gdyż to DNA wyraźnie koduje te stany komórek.
I think that a lot of people around the world scare that your technology and CRISPR can let us upgrade the people.
Myślę, że wielu ludzi na całym świecie niepokoi fakt, że państwa technologia i CRISPR mogą pozwolić nam ulepszać ludzi.
Sure.
Oczywiście, ale ulepszać nie tylko w dobrym
But upgrade not only in a good
In a
sensie.
way, you know what
bad way.
Wie pan, co mam na myśli?
I mean.
Yeah, I think, well, there's two elements to that.
Tak, sądzę, że mamy właściwie dwa elementy.
I mean the ethical limitation of your examinations, your trials, your technology, your ideas.
Mam na myśli etyczne ograniczenia państwa badań, państwa testów klinicznych, technologii, pomysłów.
Yeah, I think,
Oczywiście jest to bardzo potężna technologia, która może być użyta zarówno do dobrych, jak i złych celów.
obviously these are very powerful technologies that can be used for good and for bad, right? They're just technologies, so you kind of choose how you want to use them.
Taka jest natura technologii.
And I think right now what we're working on at Mammoth for kind of our lead programs are just strict good, in my opinion, because these are diseases that are very debilitating to individuals.
W pewnym sensie sami decydujemy, jak będziemy jej używać. Uważam, że to, nad czym teraz głównie pracujemy w Mammoth, to czyste dobro, gdyż są to choroby, które są dla pacjentów okrutnie wyniszczające.
And if you were able to actually cure them, I don't think anyone would argue that you're doing something that's not good for the world.
A jeśli faktycznie udałoby się je wyleczyć, nie sądzę, by ktokolwiek twierdził, że to nie jest dobre dla świata.
I think that what's great about working on those types of diseases first is that it also allows you to establish the safety of the technology.
Co więcej, wspaniałe w zaczynaniu od takich chorób jest to, że pozwala to również potwierdzić bezpieczeństwo tej technologii. Często pada pytanie, skąd wiadomo, czy ta technologia jest bezpieczna?
That's something people talk about a lot as well, is how do you know this technology is safe?
Otóż możemy zacząć od osób z bardzo dużymi, nierozwiązanymi problemami, które naprawdę pilnie potrzebują tego typu medycyny genetycznej.
Well, we can start in individuals with very high unmet need who really, really need this type of genetic medicine. And then we can follow them and we can say, hey, look, this technology is actually safe.
Następnie możemy je obserwować i stwierdzić, proszę, ta terapia jest faktycznie bezpieczna.
So once you see that, then you can expand potentially to larger populations.
Potem można potencjalnie rozszerzyć jej zastosowania na większe populacje i stwierdzić, zajmijmy się teraz częstszymi i bardziej powszechnymi chorobami.
And you can say, hey, there's more common diseases where as long as the technology is super safe, and we've seen that in the original patients, maybe we're willing to go to more common disease.
O ile terapia oparta na tej technologii jest na pewno bezpieczna, co sprawdziliśmy już na pierwszych pacjentach.
And then you get into the really exciting stuff like you're mentioning, like human flourishing or human enhancement.
A potem możemy wejść w jeszcze bardziej ekscytujące obszary, o których pan wspomina, takie jak rozbudowa człowieka czy jego ulepszanie.
We actually already know today that there's certain genes like myostatin, for example, where if we just modify the DNA, we can actually make it so that you grow muscle without going to the gym.
Już dzisiaj wiemy, że istnieją pewne geny, na przykład miostatyna, dzięki którym, jeśli po prostu zmodyfikujemy DNA, możemy sprawić, że mięśnie zaczną rosnąć bez chodzenia na siłownię.
<laughs> Or talk about longevity. There's genes that make it so that you only need to sleep like 3 or 4 hours a night, but you feel totally rested.
Czy też odwieczna dyskusja o długowieczności. Istnieją też geny, które powodują, że wystarczy spać 3-4 godziny na dobę, a człowiek czuje się całkowicie wypoczęty.
And these are all sorts of things that are really exciting and sound super sci-fi, but actually in many ways are somewhat practical <laughs> and things that we can actually think about.
To wszystko brzmi niezwykle ekscytująco i niemal jak science fiction, ale w wielu aspektach jest to do pewnego stopnia wykonalne i faktycznie do rozważenia.
But I think as you get further down that spectrum, it does become more of a question for society and not for any <laughs> one company than of what are the things that we want to give people the choice of?
Jednak im dalej przesuwamy się na tym spektrum, tym bardziej staje się to pytaniem do całego społeczeństwa, a nie tylko do jednej firmy.
And because remember, this is always a choice, right?
Które z tych rzeczy chcemy, by ludzie mogli wybrać sami?
And these are modifications to your DNA that are not passed down to your children.
Ponieważ pamiętajmy, że mamy wybór, a są nim modyfikacje DNA, które nie są przekazywane dzieciom.
So whatever choices you make, for better or for worse, we have kids, they would not have the results of those <laughs> choices.
Więc bez względu na to, jakie ktoś podejmie decyzje, lepsze czy gorsze, jej czy jego dzieci nie odziedziczą skutków tych wyborów.
They would just be natural, reflecting, as if you had never gotten these genetic edits.
Będą one po prostu naturalne, jak gdyby nigdy nie dokonano tych genetycznych modyfikacji.
You once said that we treat the genome like a Word document.
Powiedział pan kiedyś, cytuję, traktujemy genom jak dokument Worda, w którym w razie potrzeby można coś pogrubić, dodać lub usunąć.
Once you said that we treat genome like a Word document, or edit, what exactly does that mean?
Co to dokładnie znaczy? Uważam, że to bardzo trafna metafora, bo możemy myśleć o swoim DNA, które znajduje się w każdej pojedynczej komórce naszego ciała, jak o ogromnym dokumencie Worda z 2 miliardami liter.
So I think it's a very useful metaphor because you can think of your DNA. So this DNA that's in every single cell in your body. It's this giant Word document with 2 billion letters.
I pod wieloma względami to bardzo prosty dokument Worda, bo ma tylko 4 litery A, T, C i G.
And in many ways, it's actually a very simple Word document because it only has 4 letters, A, T, C, And in other ways, it's incredibly complex because those simple A, T, C's, and G's, all 2 billion plus of them, encode life.
Z drugiej strony jest on niewyobrażalnie złożony, gdyż te proste A, T, C i G, te ich 2 miliardy kodują życie, które jest niezwykle złożone.
And obviously <laughs> that's incredibly complex. So it's a very complicated document in that sense. And genetic diseases essentially are caused by, out of those 2 billion base pair, 2 billion letters, sometimes just a single one of the 2 billion is flipped.
W tym właśnie sensie to bardzo skomplikowany dokument, a choroby genetyczne biorą się z tego, że spośród tych 2 miliardów liter czasami tylko jedna jest zamieniona.
So it should be a T and it's a C.
Powinno być T, a jest C, co powoduje wyniszczającą chorobę.
And that's causing some debilitating disease. And what the CRISPR technology that we build at Mammoth allows us to do is to go into that Word document and either to correct that single letter, or do more complicated things like delete a sentence or add a paragraph or italicize or bold.
Technologia CRISPR, którą rozwijamy w Mammoth, pozwala nam wejść do tego dokumentu Worda i albo skorygować tę pojedynczą liczbę, albo zrobić rzeczy bardziej złożone, jak usunięcie zdania, dodanie akapitu lub sformatowanie kursywą czy pogrubieniem. Istnieje cały wachlarz różnych edycji, w ramach których możemy zwiększyć poziom ekspresji genu albo go obniżyć, albo wstawić nowy gen, albo zupełnie go usunąć.
There's all sorts of different edits where you might want to turn a gene's volume up or turn a gene's volume down, or maybe even put a new gene or delete a gene entirely.
I w technologiach opartych na CRISPR fascynujące jest to, że pozwalają one wykonać w takim wordowskim dokumencie życia wszystkie te rodzaje
And what's exciting about CRISPR-based technology is it allows you to do all of those types of edits to that Word document of life.
What are you working on now?
edycji. Czy chcieliby Państwo uczynić z nas superludzi?
What you would like?
Yeah, I think personally, I think that's a really exciting, superhumans is maybe a loaded term, but I think that I want to live in a world where your genetics don't define your future.
Osobiście uważam, że to jest naprawdę ekscytujące. Superludzie to może nie do końca popularne określenie, ale chciałbym żyć w świecie, w którym nasza genetyka nie definiuje naszej przyszłości.
And there's an obvious version of that, which is genetic disease, right?
Jest tego oczywisty wymiar, właśnie choroby genetyczne.
You shouldn't be a victim of the DNA that you happen to be born with.
Nie powinniśmy być ofiarami DNA, z którym akurat się urodziliśmy.
And then there's maybe, a further end of the spectrum, which is some of us have great eyesight, <laughs> some of us have, a hairline that's a certain way,
Mamy też dalszy kraniec tego spektrum, gdzie niektórzy z nas mają świetny wzrok, inni określoną linię włosów, łatwość budowania masy mięśniowej i wiele innych cech.
muscle building, all these other things.
Uważam, że to mógłby być niesamowity świat, w którym ludzie mogliby niejako wybierać.
I think that that could be a very exciting world to live in where people can kind of choose, okay, I was born with whatever DNA I was born with, but I don't have to be beholden to that for the rest of my life.
Dobrze, urodziłem się z takim DNA, z jakim się urodziłem, ale nie muszę być tego niewolnikiem przez resztę mojego życia. Uważam, że w tej kwestii powinniśmy dawać ludziom możliwość wyboru.
I think that we should be giving people the choice
What are you working on now with Jennifer Doudna, Nobel Prize winner for
Nad czym teraz pracują Państwo z Jennifer Doudną, laureatką
Yeah.
CRISPR, by the way?
Nagrody Nobla za CRISPR?
Yeah.
Fascynuje nas to, jak dostarczyć terapię opartą na technologii CRISPR, która potrafi edytować DNA do każdej komórki naszego ciała, bo gdy myślimy o chorobie
So what we're really excited about is how do we bring this CRISPR technology that can edit DNA into every single cell in your body? Because when you think about genetic disease,
That was milestone.
genetycznej, to był przełom.
Właśnie. Z chorobami genetycznymi kojarzą nam się takie schorzenia jak choroba Parkinsona, Alzheimera czy ALS.
You think about genetic disease, you probably think about like Parkinson's or ALS or Alzheimer's, these types of things.
Są to jednak przypadki, w których trzeba najczęściej ingerować w mózg, czy też przy dystrofiach w mięśnie, co jest naprawdę bardzo, bardzo trudne w przypadku tych pierwszych wersji CRISPR.
And these are things where you kind of have to edit probably the brain or dystrophies, you have to edit the muscle. And this is very, very hard for kind of the original CRISPR technologies. So at Mammoth, one of the things we're really excited about is how do we deliver the CRISPR technology through that injection to the brain or to the muscle so that you can actually tackle these genetic diseases that we all think of when we think of
Dlatego w Mammoth to, co nas naprawdę fascynuje, to jak dostarczyć terapię opartą na CRISPR właśnie poprzez takie wstrzyknięcie do mózgu lub do mięśni, aby można było efektywnie zmierzyć się z tymi chorobami genetycznymi, które kojarzą nam się z medycyną genetyczną.
Yeah, so our lead program that's actually going into humans next year is for a disease called persistent chylomicronemia.
Nasz wiodący program, który wejdzie do badań klinicznych już w przyszłym roku, dotyczy przewlekłej chylomikronemii, choroby z bardzo wysokimi trójglicerydami.
So it's patients that have very, very high triglycerides. And the way it works is that the idea is that you get a single injection, and then over the course of a couple weeks, that technology goes to the liver, it makes some changes to DNA, and then once that change is there, it deletes this gene called ApoC3.
Działa to tak, że podaje się jednorazowy zastrzyk, a w ciągu kilku tygodni ta terapia trafia do wątroby, wprowadza zmiany w DNA i gdy są już one wprowadzone, usuwa gen o nazwie apoliproteina C3. Gdy gen zostaje usunięty, poziom trójglicerydów spada, w zasadzie niezależnie od wszystkich innych czynników, co w tych chorobach z bardzo wysokimi trójglicerydami może prowadzić do ich wyleczenia.
And once that gene is deleted, the triglycerides are basically low, kind of regardless of all other factors. So it is potentially curative for these high triglyceride diseases.
To jest nasz pierwszy program.
So that's the first program.
Czy po Państwa badaniach możemy w najbliższych latach spodziewać się testów na raka?
Cancer tests, that's what we can expect from you in the next year.
Zatem to nasz pierwszy program. Mamy też programy ukierunkowane na choroby mięśni, mózgu, ośrodkowego układu nerwowego.
So that's our first program. We also have programs that are for diseases in the muscle, brain, CNS.
Obecnie pracujemy nad 8 programami. Myślę, że najbardziej niesamowite w tym, co robimy w Mammoth, jest to, że naprawdę staramy się przesuwać granice, docierając do każdej pojedynczej komórki organizmu.
We actually have 8 programs that we're working on right now. And I think that what's really exciting about what we're doing at Mammoth is that we're really trying to push the envelope of going to every single cell in the body.
Zatem wątroba, mięśnie, mózg to są tkanki, do których należy umieć dotrzeć, aby naprawdę zmierzyć się ze wszystkimi chorobami genetycznymi.
So the liver, the muscle, the brain. These are all the different tissues you need to be able to access to actually tackle all genetic disease. There's thousands of genetic diseases.
Istnieją tysiące chorób genetycznych.
Like, we have our work cut out for us.
Czeka nas ogrom pracy.
<laughs> Like, we could work for the next 20 years going after genetic diseases and still not solve all of them by ourselves.
Moglibyśmy pracować samodzielnie nad chorobami genetycznymi przez następne 20 lat i wciąż ich wszystkich nie rozwiązać.
CRISPR technology, you think of it as like a tiny machine that can do genome editing.
Więc o technologii CRISPR można myśleć jak o niewielkiej maszynie, która potrafi edytować genom.
How does it look like?
Jak ona wygląda?
Yeah, well, you can't see it with your eye.
Nie można jej
<laughs> It's
Some
zobaczyć gołym okiem, jest
very small.
technical issues.
bardzo mała.
Yeah, so the metaphor I like to think about with CRISPR is you can think about it, so you have that giant Word document with 2 billion base pairs, and you can kind of think of CRISPR as like find and replace.
Poproszę o kwestie techniczne. Metafora, o której lubię myśleć przy CRISPR, jest taka. Możemy sobie wyobrazić, że mamy taki ogromny dokument Worda z 2 miliardami par zasad, a CRISPR to taka funkcja znajdź, tak jak robimy to w dokumencie.
Like you can control F a document, it just finds one location in it, and then you can edit it however you want.
Ctrl F po prostu wyszukuje w tekście konkretne miejsce, które możemy potem dowolnie edytować.
And the way it actually works is pretty cool. So it has two components.
To, jak to działa, jest naprawdę ciekawe.
So there's a CRISPR, what we call protein.
Mamy tam dwa komponenty.
So proteins are very, very small.
Mamy tak zwane białko CRISPR, bardzo, bardzo małe białko, i mamy coś, co nazywa się przewodnikiem RNA.
And then there's this thing called a guide RNA. And the guide RNA goes inside the CRISPR protein. And what the guide RNA does is it tells it, go to this one location in the genome and not anywhere else.
Przewodnik RNA wchodzi do białka CRISPR i ma za zadanie powiedzieć mu: idź do tego konkretnego miejsca w genomie, nigdzie indziej.
Out of all those 2 billion possible base pairs, go to that one location.
Spośród tych ponad 2 miliardów par zasad idź do tego jednego miejsca.
And that means that you can reprogram the CRISPR system to go to this disease or that disease or another disease only by changing that guide RNA.
To oznacza, że możemy przeprogramować system CRISPR tak, by celował w tę czy inną chorobę, jedynie poprzez zmianę tego przewodnika RNA.
It's very simple and straightforward mechanism. And then when it finds that location in the genome, so the
To jest naprawdę niezwykle prosty i przejrzysty mechanizm.
A gdy już znajdzie to konkretne miejsce w DNA, białko dosłownie fizycznie wiąże się z tym DNA w komórce.
Goes in and literally physically binds to the DNA in the cell. And then in the simplest case, what it does is it has like this tiny pair of molecular scissors, and it actually physically presses the DNA together and cuts it.
W najprostszym wyobrażeniu posiada ono coś w rodzaju miniaturowych molekularnych nożyczek, którymi w zasadzie fizycznie dociska i przecina DNA.
And by cutting it, in the way the body repairs that, it'll have some small error.
Dzięki temu cięciu wprowadza drobny błąd, który organizm następnie naprawia.
It'll have like an insertion or deletion.
Pojawia się wówczas na przykład insercja albo delecja.
But essentially you can delete a gene by just physically cutting the DNA and then letting it repair in a little bit of a sloppy fashion.
Niejako wyłączamy gen, fizycznie przecinając DNA i pozwalając, by naprawiło się ono w nieco niedokładny sposób. Nie sądzi pan, że CRISPR i to, nad czym państwo teraz pracują, to jak zabawa w Boga?
Do you think that CRISPR, what are you working on now, it's like playing the God?
Yeah, I think
Uważam, że kluczowe jest pewne wyjaśnienie tego, co robimy w Mammoth.
one important distinction to make with what we do at Mammoth is there's two types of editing.
Wyróżniamy dwa typy edycji. Jeden nazywamy somatycznym, a drugi linii zarodkowej.
There's what we call somatic, and then there's what we call germline.
My zajmujemy się edycją somatyczną.
So what we do is somatic editing.
Są to zmiany dobre czy złe, które nie są przekazywane dzieciom.
So these are edits that are not passed on to your children, for better or for worse.
Zatem bez względu na nasze decyzje związane ze zmianą naszego DNA, nie zmieniamy biegu ewolucji człowieka.
So whatever choices you make as an individual to change your DNA, it doesn't change the kind of arc of human evolution or anything like that.
To zostaje tylko i wyłącznie z nami.
It stays with you.
Inny typ edycji, edycja linii zarodkowej, oznaczałaby, że zmiany byłyby przekazywane dalej dzieciom.
The other type of editing called germline editing would mean that that would be passed on to your children.
W pewnym sensie ludzkość mogłaby mieć zatem inną gałąź ewolucyjną w zależności od tego, co byśmy wybrali.
So kind of humanity would maybe have a different evolutionary <laughs> branch depending on what you chose.
Dlatego moim zdaniem to nie do końca jest zabawa w Boga, gdyż to naprawdę jest tylko nasz osobisty wybór, który pozostanie tylko z nami.
So I think that that makes it not as much playing God, in my opinion, because it really is something that is a personal choice for you and that stays with you.
A patrząc szerzej, sądzę, że istotą postępu ludzkości jest to, jak pokonujemy ograniczenia naszej natury i uważam, że nasza genetyczna natura jest jedną z ostatnich granic do pokonania na tej drodze.
But more generally, I mean, I think the arc of human progress is, how do we overcome the limitations of our nature? And I think that our genetic nature is one of the final frontiers of that.
When will, that's a questions, I have two more questions from our viewers to you.
Mam do pana jeszcze dwa pytania od naszych widzów, a pierwsze z nich brzmi, kiedy trwałe terapie genowe będą powszechnie stosowane na szeroką skalę?
And the first one is, when will permanent genes therapeutics become widespread?
Yeah, I think
Tak, myślę, że to ciekawe pytanie. Sądzę, że nowe technologie, wie pan,
it's interesting. I think new technologies,
No, we are still waiting for.
wciąż na to czekamy.
well, what's exciting is there is one approved CRISPR-based therapy in the United States for sickle cell.
Ekscytuje nas to, że w Stanach istnieje już jedna zatwierdzona oparta na CRISPR terapia w leczeniu anemii sierpowatej.
So there's already, and also many clinical trials, there's already hundreds of people around the world today who have been so far successfully treated with the CRISPR technology.
Już teraz toczy się też wiele badań klinicznych, więc na całym świecie mamy setki osób, które z powodzeniem leczono już z użyciem technologii CRISPR.
So it's super sci-fi, right?
To brzmi jak czyste science fiction, prawda?
Like changing DNA, permanent cures, but it's also very real.
Zmienianie DNA, trwałe wyleczenia, ale to dzieje się naprawdę.
There are hundreds of people that have had this technology administered to them and seem to be having a benefit from it.
Terapię opartą na tej technologii zastosowano już u setek osób i wydaje się ona dla nich korzystna.
So that's the first thing. The second thing is that I think for any new technology, it's really slow at first, and then once you see the first success, it's all at once.
To po pierwsze. Po drugie, uważam, że z każdą nową technologią na początku wszystko postępuje naprawdę wolno, a potem, gdy zobaczy się pierwszy sukces, wszystko nagle rusza.
Like AI.
Jak AI.
Exactly. Yeah, I think that's a really great example.
Dokładnie.
There's like 30, 40 years of work, right?
Tak, uważam, że to świetny przykład. To 30-40 lat pracy, prawda?
And then an overnight success. <laughs> And I think CRISPR has such a, the Jennifer Doudna's, one of her original papers came out a little over 10 years ago, right?
A potem mamy nagle sukces z dnia na dzień i myślę, że CRISPR odniósł już ogromny sukces. Jeden z pierwszych artykułów Jennifer Doudny ukazał się zaledwie nieco ponad 10 lat temu.
In biology, maybe not software, that's incredibly fast, right?
Może nie w oprogramowaniu, ale w biologii to zawrotne tempo.
10 years from kind of fundamental scientific discovery to new products on the market.
W 10 lat od fundamentalnego odkrycia naukowego do nowych produktów na rynku.
And I think now that there are a couple CRISPR, I think you are going to see an explosion of CRISPR-based therapies that are benefiting patients in the next 5 or 10 years.
I sądzę, że teraz, gdy istnieje kilka udanych przykładów CRISPR, w ciągu najbliższych 5-10 lat zobaczymy eksplozję terapii opartych na CRISPR, które będą przynosić pacjentom wiele korzyści.
Your company is actually exploring application for its CRISPR platform outside of medicine.
Aktywnie poszukujecie Państwo dla swojej platformy CRISPR zastosowań poza medycyną. W których obszarach te zastosowania są najbardziej obiecujące?
Where are these applications most promising?
Yeah, so in terms of building products, we focus on therapeutics, but you're right, there's all these exciting applications outside of therapeutics, whether that's diagnostics.
Tak, jeśli chodzi o tworzenie produktów, koncentrujemy się na terapiach, ale ma pan rację, istnieje wiele niesamowitych zastosowań poza terapiami, na przykład w diagnostyce.
In IT, during the pandemic, we actually built a CRISPR-based test for COVID that got an emergency use authorization, in agriculture, there's biomanufacturing.
W czasie pandemii opracowaliśmy test na COVID-19 oparty na CRISPR, który uzyskał zezwolenie na użycie w trybie nadzwyczajnym. Jest też rolnictwo, bioprodukcja, bo jeśli się nad tym zastanowimy, CRISPR potrafi zmieniać DNA, co jest niezwykle użyteczne w różnych dziedzinach życia, na przykład w rolnictwie.
Because if you think about it, CRISPR can change DNA, and that's incredibly <laughs> useful across all different parts of the tree of life. So, for example, in agriculture, imagine with changing climate around the globe, what if you could make crops more resistant to heat or more resistant to cold, so you could grow them in warm areas of the earth and make them more productive, or even just make them tastier, right?
Wyobraźmy sobie, że przy zmieniającym się klimacie na całym świecie moglibyśmy uczynić uprawy bardziej odpornymi na upał albo na zimno, tak aby dało się je uprawiać na większych obszarach ziemi, zwiększyć ich plenność, a nawet po prostu poprawić smak.
How do we feed the next 10 billion people on Earth, right?
Jak nakarmimy następne 10 miliardów ludzi na Ziemi?
I think that's a pretty exciting example.
Sądzę, że to fascynujący przykład.
I think on the diagnostic side, how do you build really, really cheap and accurate ways of testing for various viruses and bacteria?
A w diagnostyce jak zbudować naprawdę bardzo tanie i dokładne metody testowania różnych wirusów i bakterii? To również można zrobić z wykorzystaniem CRISPR.
That can be done by as well.
Szerzej rzecz biorąc, wiele mówi się dziś o bioprodukcji, o tym, jak wykorzystać życie do wytwarzania czy to samych leków, czy różnych produktów, takich jak kosmetyki lub tworzywa sztuczne, albo jak wykorzystać życie do oczyszczania środowiska.
And I think more generally, people are thinking a lot about biomanufacturing, like how do you use life to manufacture, whether that's drugs themselves or different products like a cosmetic or like plastic, or how do you use it to clean up the environment?
Co jeśli dałoby się zaprojektować mikroorganizm, który zjada ropę i w ten sposób usuwa jej wycieki?
What if you could engineer a microbe that could eat oil <laughs> and use that to clean up oil spills?
Życie jest bardzo odporne i stanowi bardzo skuteczny sposób robienia różnych rzeczy, ale dotąd nie potrafiliśmy go okiełznać tak, aby zamienić je w swego rodzaju maszynę, a CRISPR naprawdę rodzi tu wiele możliwości.
Life is very resilient and a very effective way of doing things, but previously we haven't been able to harness it as well as maybe we hoped we could to turn it into like a machine for us. And CRISPR really is enabling us to do that going forward.
Everything what we are talking about sounds like way to immortality.
Wszystko, o czym teraz rozmawiamy, brzmi jak droga do nieśmiertelności.
<laughs> Yeah, I mean, it'd be nice to have the option.
Tak, to znaczy fajnie byłoby mieć taką możliwość, jednak zanim zacznie się biegać, najpierw należy nauczyć się chodzić.
I think in general, you have to walk before you run. I think there's a lot of things like, first, let's cure Alzheimer's, <laughs> let's cure Parkinson's.
Jest wiele podstawowych kwestii. Najpierw wyleczmy chorobę Alzheimera i Parkinsona.
But I think you're right, like once we have the ability to manipulate the code of life, DNA, right?
Ma pan jednak rację, gdy posiądziemy zdolność manipulowania kodem życia, DNA, w teorii nie będzie żadnych granic.
In theory, the sky is the limit. We should be able to really kind of craft, whether that's nature or ourselves, in the vision of what we want.
Powinniśmy móc kształtować czy to naturę, czy samych siebie według naszej wizji, tak jak chcemy.
If you could find answer to just only one question about the reality around you, what would it be?
Gdyby mógł pan znaleźć odpowiedź tylko na jedno pytanie o otaczającą nas rzeczywistość, jakie by ono było?
Aside from the
Just only one.
Pomijając kwestię sensu życia, tylko jedno.
meaning of life. Yeah, I think
Meaning of life, how in quantum world life is born.
Tak, myślę, że sens życia, czyli jak w świecie kwantowym rodzi się życie?
Nie, myślę, że jedną z rzeczy, które zawsze mnie fascynowały, jest entropia i po prostu, czyli ten chaos.
No, I think one of the things that's always fascinated me is entropy and just,
Chaos?
yeah, and this idea that basically entropy is this one-way vector and you're on a one-way street and you can't go back.
Właśnie to, że w zasadzie entropia jest takim jednokierunkowym wektorem, a my jesteśmy na jednokierunkowej ulicy i nie możemy zawrócić.
So I've always been enamored with the idea of time travel and like, can you reverse entropy?
Zawsze fascynowała mnie idea podróży w czasie i to, czy można odwrócić entropię.
I think the strongest argument against it is that we've never met a time traveler, at least I haven't.
Myślę, że najsilniejszym kontrargumentem jest to, że nigdy nie spotkaliśmy podróżnika w czasie.
But I think that would be speaking to immortality.
Przynajmniej ja nie. Przechodząc jednak do nieśmiertelności, załóżmy, że może pan żyć wiecznie.
Let's say you could live forever. Like, what are you doing with your life?
Co robi pan ze swoim życiem?
I think that that's an incredibly interesting question that maybe we'll never ever know what the answer is.
Uważam, że to niezwykle interesujące pytanie, na które być może nigdy nie poznamy odpowiedzi, czy można odwrócić entropię i cofnąć czas.
Can you reverse entropy
Bardzo dziękuję za pana czas.
Thank you very much.
Dziękuję za zaproszenie.
Yeah, thanks for having me.